Jedziemy z koksem.
Jedziemy z koksem.
Tak, to już się kameruje? No to kameruj.
To już można gadać?
Dzień dobry. MRS-y i eko_esy witają na majówce.
Tak.
Produkt włoski, szampejn. I zaczynamy sezon.
Uwaga. Zaczynamy sezon majówkowy.
1, 2, 3, celuj jej w głowę. Mało kto zaczyna sezon szampejnem.
A że mi został po Sylwestrze w lodówce. Dobra, uwaga.
Klas. Peace. Jeb. Ro. Zaczynamy, zaczynamy. <laughs> A to jest majóweczka według Beats4Life.
A, kurwa nie.
Żarte, pite i tak dalej.
Beats for life.
Dobry grill, nie? Ekstra jest. No. Pij, pij, będziesz łatwiejsza.
Dorata to jest szampan ruski i się ruskich nie wspiera. Tak. Mi scusi, por favor.
Ośmieszkamy.
Nie, w żopu 200, w paszczu 150.
Pa. Ty, a ona się zmieści na tego grilla?
Co?
Pokaż to.
No?
Sprawdzamy to. <laughs> To głową, głową.
Czekaj, bo ona...
Nie, najpierw trzeba nóżkami, żeby dłużej cierpiało. Jara się, jara się.
No.
Ale to jest
Beats for life.
Jest ogień. Z dupy.
I co?
<laughs> O.
I co? Wiesz, jaki jest koszmar onanisty?
Nie wiem.
Że ręka mu powie, że jest w ciąży.
O kurwa. O chuj.
No.
O nie.
To jest dopiero koszmar.
Wyobraziłeś sobie, jak tak tu zaczyna puchnąć ręka i taka kula się robi.
O kurwa. O kurwa.
Jestem w 9. miesiącu.
O ja pierdolę.
W nagrodę podam kiełbasę zwyciężczyni programu. Ale u Marsona święta też trwają 24, kurwa, na dobę, pa. <laughs> Kurwa, maraton do chuja.
Wiem sobie pije.
O je. O je.
No.
Ale śmiesznie ludzie wyglądają tak bez brwi. Ja pamiętam na Sylwestra siedziałem w Rajkowie u Krzyka właśnie. Ja miałem, nie wiem, 13 lat chyba wtedy to było. Sylwester, najebani jak bąki, a lat 13 najebany jak szpak. Nudzi nam się, nie? Dawaj gitarę mnie tu, nie? Już popsikałem perfumami, pali się gitara, nie?
Ja pierdolę.
Wiesz. I w końcu Seweryn bierze, psika se po gitarze i odpala ją, nie? I w pewnym momencie, kurwa, psika mi jebane, nie działa, ty. Nachylam się tam na tą dziurę, wsadzam tam rękę, a tam się perfum skumulował, nie?
O kurwa.
I zrobię cyk. Pff. I takie, o kurwa, Ghost Rider, ty. Tu nie miałem nic, tu miałem tak spalone.
Ja pierdolę.
Mówię, jaki kurwa Sylwester? 3 dni kurczakiem jebałem opalanym. Co tu się właśnie wyczynia, co będziemy zarzucać?
Wszystko i nic.
Czyli boczek. O, tam Marson se poradził. Marson się nie pierdoli w tańcu. Marson...
Dobra, ja to złożę sobie ten i coś mi
No co ty myślisz?
Oho.
inne.
I wtrąca mnie się w grilla Beats for Life'owego.
Tak.
No.
Gotuj z Gracjami.
Takie coś.
Kesslera.
Widzisz, że coś robię, układam.
No, kurwa jego w tej nadal.
No, co pyskujesz? Co pyskujesz, kurwa?
No.
I kiełba. Ja czekam na kiełbę, nie? Dla mnie kiełba najważniejsza.
Jeszcze mamy trzecią tackę, spokojnie.
I cia, i kiełbacha już wjechała.
I jedna baba drugiej babie.
Najważniejsze już się tam grilluje.
O.
Co jest?
Pago, kurwa.
Motor wjechał. Dzięki.